Proszę Państwa, no mało mądrością rządzony jest świat, a nasz nieszczęśliwy kraj to już specjalnie jeszcze mniejszą niż reszta świata. Mamy akurat problem taki, że w Stanach Zjednoczonych jest wałkowana w kongresie ustawa, nazwijmy to o Holokauście, która w przypadku jej uchwalenia i podpisania przez prezydenta Trumpa stworzy rządowi Stanów Zjednoczonych pozory legalności dla wywierania na Polskę nacisków, żeby Polska zrealizowała żydowskie roszczenia majątkowe. Niebezpieczny jest zwłaszcza punkt trzeci tego projektu, który stanowi, że przychody z własności bezdziedzicznej, bo takiego sformułowania ten projekt używa, mają być przeznaczone na wspieranie ocalałych z Holokaustu, a ocalały no to jest każdy, kto żyje, bo jak żyje, to ocalał, to jasne, na finansowanie edukacji o Holokauście i na inne cele. Z brzmienia tego punktu trzeciego wynika, że ta własność bezdziedziczna musi być jakoś wyodrębniona, choćby po to, żeby wiedzieć, jakie przychody przynosi, no i musi ktoś nią zarządzać, żeby te przychody rozdzielać. To chyba też oczywiste. To oznacza, że w przypadku zrealizowania tych roszczeń będziemy mieli tutaj środowisko żydowskie, no bo to ono będzie zarządzało tą własnością wyodrębnioną, które w ten sposób z dnia na dzień zostanie obdarowane majątkiem wartości szacunkowej 60, może nawet 65 miliardów dolarów. To oczywiście sprawi, że to środowisko zyska status szlachty w stosunku do mniej wartościowego narodu tubylczego. Wielu przywódców osobistości z Polonii amerykańskiej podjęło desperacką próbę lobbowania w tej sprawie, to znaczy przekonania 48 kongresmenów tworzących Komisję Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów, żeby nie nadawali tej ustawie dalszego biegu, to znaczy, żeby zablokować jej uchwalenie. No i ten lobbying z polskiej strony spotkał się z kontrlobbingiem. Otóż stacja telewizyjna TVN, którą podejrzewam o niebezpieczne związki ze starymi Kiejkuty, Wypuściła kilka dni temu taki materiał nakręcony prawie rok wcześniej z okazji urodzin wybitnego przywódcy socjalistycznego Adolfa Hitlera. Jak wiadomo, Adolf Hitler obchodził urodziny w kwietniu, no więc mniej więcej w tym czasie został nakręcony program pokazujący, jak to naziści polscy fetują urodziny Adolfa Hitlera. Podejrzewam, że ten program mógł być zainscenizowany przez TVN i konfidentów wojskowych służb informacyjnych, którzy tam posłużyli w charakterze statystów. Dlaczego tak podejrzewam? Otóż, proszę Państwa, przypomnę, że w roku 2003 Centralny Komitet Żydów w Niemczech zwrócił się do rządu niemieckiego z żądaniem delegalizacji partii politycznej NPD, jako tam nazistowskiej, czy faszystowskiej, czy neofaszystowskiej. No i rząd niemiecki posłusznie skierował tę sprawę do Trybunału Konstytucyjnego w Karlsruhe, który zaczął sprawę badać. No i co się okazało? Okazało się, że NPD zdelegalizować nie można, dlatego że wszyscy członkowie kierownictwa tej partii byli agentami Urzędu Ochrony Konstytucji. Krótko mówiąc, została ta partia utworzona przez agentów Urzędu Ochrony Konstytucji, którzy napisali program i tak dalej, i tak dalej. No więc jak w Niemczech takie rzeczy się zdarzają, to cóż dopiero w naszym nieszczęśliwym kraju, jak to poeta mówi, w urzędzie dają broń i władzę, a wkoło kraj jak zachód dziki. No i TVN wyemitował na antenie ten program kilka dni temu, akurat w momencie, kiedy Polonia amerykańska lobbuje desperacko w Ameryce, żeby zablokować tę bardzo niebezpieczną dla Polski ustawę. No i widać wyraźnie, że stare kiejkuty musiały dostać zadanie, wiecie, rozumiecie, tam napiwek dostaniecie i tak dalej. Kolejny napiwek, bo to pierwszy napiwek to był za tajne więzienia CIA w Starych Kiejkutach właśnie, gdzie tam amerykańscy specjaliści oprawiali tych delikwentów, a nasze stare kiejkuty stały na świecy i pilnowały, żeby nikt im tam nie przeszkadzał. No i TVN wyemitowała ten odgrzewany kotlet jako rewelację. Natychmiast tutaj klangor wybuchł na 14 fajerek. No i charakterystyczne jest to, że rząd który rząd Prawa i Sprawiedliwości, podobnie jak prezydent Duda, który w sprawie tej ustawy 447 nabrał wody w usta i nawet palcem nie kiwnął, żeby temu niebezpieczeństwu zapobiec, co wynika z odpowiedzi na interpelację, z odpowiedzi Ministerstwa Spraw Zagranicznych na interpelację posła Roberta Winnickiego, który w tej sprawie zadał pytania, czy rząd komuś obiecał, czy Polska była naciskana i tak dalej. Odpowiedź z Ministerstwa Spraw Zagranicznych najłagodniej można nazwać wymijającą, ale wynika z niej, że rząd nie kiwnął palcem w tej sprawie, żeby temu niebezpieczeństwu zapobiec, a mógł kiwnąć palcem jeszcze w roku 2014, kiedy to w czerwcu przyjechał do Warszawy prezydent Barack Obama, żeby nam powinszować, że Polska znowu podjęła się niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę. Dwukrotnie mówiłem wtedy na antenie Radia Maryja, że owszem, dobrze, podjęliśmy się tej roli, to już stało się. Dobrze czy trudno, to zależy od punktu widzenia, ale w takim razie powinniśmy poprosić prezydenta Obamę o dwie przysługi wzajemne. Pierwszą między innymi taką, żeby rząd amerykański obiecał Polsce, i to oficjalnie, że nie będzie wywierał na nią żadnych nacisków w sprawie realizacji żydowskich roszczeń majątkowych. Okazuje się, że ani prezydent Komorowski, ani prezydent Duda, ani premier Ewa Kopacz, ani premier Beata Szydło, ani premier Morawiecki nie kiwnęli w tej sprawie palcem. Co więcej, ta zmowa milczenia rodzi podejrzenia, że poczynili jakieś obietnice i tylko opinia publiczna polska do ostatniej chwili będzie trzymana w tej sprawie w nieświadomości. No i dlatego nawet nie ośmielili się pisnąć słówkiem. Natomiast w sprawie nazistów, tych wykrytych, rząd natychmiast dał się wkręcić w tę aferę. No i tam pomstuje tam tych nazistów, że trzeba ich zdelegalizować i tu ksiądz Sowa nawet tam się odezwał. Nie wiem, co ten ksiądz Sowa robi, bo naprawdę trochę <laughs> trzeba by chyba go tam prześwietlić, z czego on właściwie żyje, no bo chyba nie z intencji mszalnych do diabła. Kto, jaki przytomny człowiek by zamówił mszę świętą u księdza Sowy? Przecież to świętokradztwo ewidentne. Także wydaje mi się, że ksiądz Sowa tutaj, no nie wiem, może ma jakichś penitentów i potem tym ubekom opowiada, co mu tam na spowiedzi zeznali. No po prostu, no ale mniejsza z tym, niech tam Pan Bóg się nim zajmie, mam nadzieję, że trafi do piekła i przez cały czas będzie go bolało. <laughs> No ale wróćmy do rządu. Otóż jest to szczyt głupoty, dlatego że rząd jak gdyby nie zdawał sobie sprawy, że dając się wkręcać w tę aferę, tym samym przyznaje przed międzynarodową opinią publiczną, że w Polsce jest jakiś problem z nazistami. I to robi na kilka dni dosłownie przed przyjazdem do Polski sekretarza stanu Tillersona. No, naprawdę małą mądrością rządzony jest ten świat, a Polska w szczególności. A najgłupszy to jest pan minister Brudziński, który tam lata wykrzykuje, że będzie dusił tych nazistów gołymi rękami. No po prostu rozpacz człowieka ogarnia, jak obserwuje te występy naszych umiłowanych przywódców. Bardzo możliwe, że przy tej okazji zostanie zdelegalizowany albo w każdym razie przetrzepany cały ruch narodowy. Tu już pojawiają się głosy, żeby ONR zdelegalizować i tak dalej, i tak dalej. Otóż, proszę Państwa, chciałbym przypomnieć, że w naradach w Magdalence brał udział Lech Kaczyński jako osoba, no tam byle kogo nie wpuszczano, tylko osoby zaufane generała Czesława Kiszczaka. W związku z tym no, Kukuniek tam był, Michnik, drogi Bronisław i tak dalej, znany z postawy służebnej Tadeusz Mazowiecki, no i Lech Kaczyński. No i jak to tam wynika z późniejszych wynurzeń, na przykład Stefana Bratkowskiego w Gazecie Wyborczej, kiedy odpowiadał na list Stanisława Jankowskiego Agatona, dlaczego tu komuchy się tak panoszą w Polsce, to wyjaśnił w przypływie szczerości, że no właśnie dlatego, że takie ustalenia były tam w Magdalence, między innymi takie, że tu żadnych ekstremistów nie będzie. No więc widać wyraźnie, że Prawo i Sprawiedliwość, a konkretnie nasz naczelnik państwa, może tu wykonywać jakieś zadanie po prostu i ta, że tak powiem, nieprzejednana wrogość i to wkręcanie się w aferę rozpętaną przez starych kiejkutów, no, rodzi najgorsze podejrzenia, że przed zainstalowaniem tutaj szlachty jerozolimskiej, która dostanie ten majątek, te 65 miliardów dolarów w nieruchomościach, trzeba trochę przetrzepać szeregi ich potencjalnych przeciwników, właśnie takich narodowców. Tam żadnych narodowców tu być nie może, tu będą same internacjonały. No i widać, proszę Państwa, co się tu wyprawia.
Ponieważ tam jedna posłanka została podstępnie zwabiona przez Prawo i Sprawiedliwość, tam przekupiona jakimś stanowiskiem rządowym, no to nad PSL-em zawisła groźba, że utracą liczbę posłów, żeby mieć klub. No i tutaj Misiek Kamiński, ten, który jeszcze do niedawna tylko zewnętrznie był podobny do prosięcia, wzmocnił klub Polskiego Stronnictwa Ludowego jako chłop z Marszałkowskiej. No widać, proszę Państwa, że najcięższa jest dola chłopa, to jasne, a chłopem jest każdy, chyba że jest babą. No, w związku z tym obok Miśka Kamińskiego mogliśmy zobaczyć, ja myślałem, że to już jest passé, a tu patrzę, pan Janusz Onyszkiewicz, który nawet posłem nie jest, tam wzmacnia jako europejski demokrata, wzmacnia Polskie Stronnictwo Ludowe. No widać, że minister Ministrowicz, pan Kosiniak-Kamysz, niedługo jakiegoś konia incitatusa tam wprowadzi do Sejmu albo i do Senatu. Precedens, jak wiadomo, jest. Kaligula właśnie wprowadził konia jako senatora, nawet przydzielił mu klacz na żonę imieniem Penelopa, no więc wszystko jest przed nami. Jeszcze Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego może <laughs> być najbardziej egzotycznym klubem parlamentarnym, a tam jeszcze zdaje się, że i wielce czcigodny Stefan Niesiołowski, i wielce czcigodny pan Protasewicz, no to tam tych europejskich demokratów też się przyczepiają, bo to oni niby PSL ratują, ale trochę tak przypominają tych, co to przylepiają się do burty statku i krzyczą płyniemy. No więc to widać wyraźnie, że naszą scenę polityczną czekają przetasowania. Stare Kiejkuty najwyraźniej położyły lachę, czy kładą lachę na Nowoczesną i Platformę Obywatelską, no bo widać wyraźnie, że ani pan Schetyna, ani ta pulchniutka pani Lubnauer prochu nie wymyślą, więc rzeczywiście po głębokiej rekonstrukcji rządu od razu dały się zauważyć objawy zwijania parasola ochronnego nad tymi partiami nieprzejednanej opozycji, bo TVN, stacja, którą podejrzewam o niebezpieczne związki ze starymi kiejkutami, pryncypialnie ich skrytykowała za brak pomysłowości i tak dalej, za dziadostwo, no i później jeszcze był ten blamaż z głosowaniem na sprawie aborcji. Także widać wyraźnie, że stare Kiejkuty postanowiły warząchwią zamieszać w tym garze z bigosem hultajskim. No i z tych Pozostałości, co tam się wymiesza z tej masy upadłościowej, ulepią jakąś nową partię, na przykład pod nazwą Róbmy sobie na rękę. No i naród, uradowany naród natychmiast obdarzy tę partię zaufaniem, a z kolei płomienni dzierżawcy, to się tyczy obozu zdrady i zaprzaństwa, a z kolei obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm wyaresztuje wszystkich narodowców i w ten sposób zabezpieczy się przed powstaniem jakiejś alternatywy z drugiej strony. Widać wyraźnie, że przed spodziewanym zafundowaniem naszemu nieszczęśliwemu krajowi szlachty jerozolimskiej trwają przygotowania do przetasowań na politycznej scenie. Proszę Państwa, wiosna na pewno nie będzie nasza. Czyja będzie, no to zostanie nam to objawione w stosownym momencie, ale na pewno nie nasza.
Pytanie dotyczy pana Macierewicza. Jak pan ocenia, bo dużo pan mówił o służbach, o wyższym stanie obecności, często pan właśnie pisze, bo często czytam pana felietony w internecie, WSI. I jak pan ocenia intencje tego całego procesu likwidacji tak zwanych wojskowych służb informacyjnych przez PiS w swoim czasie?
Proszę pana, no ogromnie żałuję, że to się nie udało. Ogromnie żałuję, że to się nie udało, dlatego że Bóg jeden wie, komu wojskowe służby informacyjne tak naprawdę służyły. Co więcej, ich rozwiązanie okazało się tylko przejściowe. Tak jak mówię, że oficjalna nieobecność stała się tylko wyższą formą obecności. No i moim zdaniem wojskowe służby informacyjne są takim głównym takim okupantem kraju w tej chwili. Głównym okupantem kraju. Niestety za cenę wysługiwania się państwom poważnym. Bo to, że są głównym okupantem kraju, to jeszcze by nie było takie straszne, czy nie byłoby takie niebezpieczne, gdyby nie to, że właśnie na skutek tych procesów, które miały miejsce w końcówce lat 80., znaczna część, jeśli nie w ogóle całość, po prostu się przewerbowała na służbę państw poważnych. Ze szkodą dla polskich interesów państwowych. Dlatego Polska nie może zrealizować nawet takich oczywistych interesów państwowych, które mogłaby w innych okolicznościach zrealizować. Teoretycznie w każdym razie żadnych przeszkód nie ma. Znaczy ja nie byłem pewien, czy ja dobrze myślę, że Polska mogłaby niektóre sprawy zrealizować. W związku z tym, jak byłem w Waszyngtonie, to poprosiłem o rozmowę takiego pana, który był doradcą prezydenta Reagana. Prosiłem go chociaż o 10 minut rozmowy, on mi poświęcił 3 godziny, także był bardzo dla mnie uprzejmy. No i dzięki temu się dowiedziałem tego, co się chciałem dowiedzieć. Mianowicie chciałem się dowiedzieć tego, co jest realistyczne w stosunkach polsko-amerykańskich, a co nie, bo mnie się mogło wiele rzeczy zdawać, a tu tak naprawdę to tak tylko by mi się zdawało. No i to upewniłem się w rozmowie z nim, co jest realistyczne, a co nie. I na tej podstawie na przykład uważam, że bardzo wiele zaniechań, już nieodwracalnych, ze strony na przykład Aleksandra Kwaśniewskiego czy Leszka Millera, no, uniemożliwiło realizację różnych polskich interesów możliwych do zrealizowania. Także ja generalnie ubolewam nad tym, że nie udało się wyeliminować, może tak, bo tam formalnie się udało zlikwidować, ale natychmiast z wojskowych służb informacyjnych wypączkowały dwie służby, czyli z jednej powstały dwie, tak jak przy tym amebę, jak się dzieli, w postaci służby kontrwywiadu wojskowego i służby wywiadu wojskowego. No, na podstawie lektury raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych, to tam przynajmniej na podstawie tej, to tam jakichś wysokich wyobrażeń o skuteczności, a zwłaszcza skuteczności z punktu widzenia polskiego interesu państwowego, tych służb nie można nabrać. Raczej można odnieść wrażenie takiej prywaty, realizowania prywatnych interesów kosztem polskich interesów państwowych. Podam przykład, żeby nie być gołosłownym, akurat nie z raportu, tylko że tak powiem, z oglądu bezpośredniego. Polska brała udział w operacji w Iraku. No i właściwie nic z tego nie miała. Kiedy pan minister Klich podjął decyzję o wycofaniu wojsk, zresztą tam symbolicznego kontyngentu z Iraku, no to publicznie go zapytałem, czy tę wojnę żeśmy wygrali, czy nie. No bo jak wygraliśmy, to gdzie są łupy, gdzie są jeńcy, gdzie są branki zwłaszcza. A jak nie, no to kto powinien stanąć pod ścianą, bo to nie może być tak, że państwo przegrało wojnę i nikt nie odpowiada. Głuche milczenie było mi odpowiedzią, bo to nie była wojna, tylko operacja pokojowa, a tej ani wygrać, ani przegrać chyba nie można, w związku z tym tak to jest. Ale To nie jest tak, że nikt na tym nie skorzystał. Znaczy Polska nic na tym nie skorzystała, natomiast amerykańscy agenci owszem. Amerykańscy agenci owszem, dla potrzeb, dla wynagrodzenia amerykańskich agentów została powołana taka firma Noor Corporation, właśnie w Iraku, z którą kolaborowała w Polsce taka firmka Ostrowski Arms, która po prostu przekazywała. Nie wiem, czy ona jeszcze istnieje, chyba już nie. To była taka firma jednorazowego użytku. No i agenci zostali wynagrodzeni za usługi, które widocznie były warte nagrody. No ale Polska nic z tego nie miała. Właśnie dlatego ubolewam, że w ten sposób Amerykanie się przyzwyczaili do politykowania w Polsce za pośrednictwem agentów. No i to już skandaliczna zupełnie sprawa, że starym Kiejkutom dali 15 milionów dolarów w gotówce i ci zrobili z Polski Bantustan. Bo przecież Amerykanie by się nie ośmielili złożyć takiej propozycji na przykład Francji czy Niemcom. Nie ośmielili się. A tu się ośmielili, bo mieli agentów gotowych na wszystko za psie pieniądze po prostu zrobić wszystko, co od nich. I to moim zdaniem trzeba takie sytuacje tępić. I takich ludzi też trzeba jakoś ograniczać ich możliwość wpływu. Bardzo dobrym przykładem odwrotnej sytuacji jest Turcja. Turcja jako sojusznik amerykański spełnia wszystkie amerykańskie prośby, ale za każdym razem domaga się wynagrodzenia z góry i ciekawe, dostaje je. Dostaje je, bo Amerykanie są pragmatyczni, oni się nie gniewają. Turcy z kolei uważają, że no, z uwagi na zmienność polityki amerykańskiej, żeby nie powiedzieć kapryśność polityki amerykańskiej, trzeba brać wynagrodzenie z góry, bo dołu może nie być po prostu, zwyczajnie. No i dostają takie wynagrodzenie. Tyle tylko, że w Turcji to jest taki zwyczaj, że agentów bez ceregieli biorą na powróz. I nikt tam nie ubolewa nad nimi, nikt się nad nimi nie rozczula, biorą ich na powróz. W związku z tym państwo to funkcjonuje trochę lepiej niż nasze, gdzie agenci są solą ziemi czarnej i wszyscy się troszczą, aby im się samopoczucie nie pogorszyło i tak dalej. Otóż daleko z tym nie zajedziemy, także wydaje mi się, że niezależnie od intencji kolegi Macierewicza, no, intencje miał dobre, tyle tylko, że no, już nie zdążył <laughs> doprowadzić tego do końca. No i teraz mamy czkawkę. I będziemy mieli.
Proszę.
No bo te interesy, lody zostały takie nakręcone, że tu nikt dobrowolnie tego nie odpuści. To tylko doktor Jan wiedział, kiedy taktownie umrzeć, a inni nie mają takiego wyczucia i nie muszą mieć.